Siema, z tej strony Szymon i dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o tym sprzęcie, czyli Predatorze X B dwadzieścia siedem trzy. Zapraszam. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Kable zasilające, DisplayPort, dalej mamy karty gwarancyjne, instrukcje i yy, tak jak myślałem, przychodzi do nas także z tym monitorem karteczka, yy, na której mamy numer seryjny naszego urządzenia, yy, a na tej karteczce są po prostu wyniki testów yy, naszego panelu. Yy, gamma, yy, delta E, podświetlenie, szarości, yy, wszystko znajdziemy na tych karteczkach. Yy, jest to naprawdę bardzo fajny dodatek, bo tak naprawdę dzięki temu wiemy, że nasz monitor został poprawnie skalibrowany yy, i przetestowany. Yy, no i nawet jest informacja, jakim sprzętem zostało yy, to urządzenie przetestowane, więc to jest na pewno na bardzo duży plus. Ale dobra, wyciągajmy dalej. Mamy tutaj tym razem zasilacz europejski, yy, kabel U S B, nóżkę. Dobra, także mamy złożony monitor. Yy, ja go jeszcze podepnę pod laptopa i za chwilkę więcej o nim opowiem. Po wyciągnięciu z pudełka monitor prezentuje się genialnie. Mamy tutaj stylistykę Predatora, a to oznacza bardzo wąskie ramki, e, sprzęt wykonany jest z wysokiej jakości materiałów, e, zawieszony jest na stopce, która oferuje nam ruchy w poziomie, w pionie, e, regulowanie kątu nachylenia czy przekształcenie e, monitora do pozycji pivotu. W stopce znajdziemy także otwór do managementu kablami, jest to naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie. E, a jeśli ktoś byłby zainteresowany podwieszeniem monitora na przykład na ścianie, no to jest taka możliwość poprzez standard VESA sto na sto milimetrów, który znajdziemy z tyłu urządzenia. Jeśli chodzi o porty, znajdziemy tutaj dwa złącza H D M I i jedno DisplayPort, jedno złącze słuchawkowe oraz cztery U S B trzy zero, z czego dwa znajdują się na tylnym panelu, a dwa z boku urządzenia i w tych dwóch znajduje się także jedno, za pomocą którego nie tylko będziemy mogli przesyłać pliki, a także naładować nasze urządzenie, na przykład laptopa. Monitor może się pochwalić panelem o przekątnej dwudziestu siedmiu cali oraz rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli Full H D. Częstotliwość odświeżania to sto czterdzieści cztery herce. Mamy tutaj jedną milisekundę czasu reakcji G dwa G.
A pik jasności tego panelu to czterysta nitów. Dodatkowo panel kompatybilny jest z technologią NVIDIA G-Sync, która zapewnia nam płynną i nieposzarpaną rozgrywkę. Mamy tutaj także certyfikat kolorów VESA Display H D R czterysta, a S R G B wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Panel oczywiście jest zrobiony w technologii I P S, która gwarantuje nam bardzo dobre kąty widzenia, co zresztą teraz możecie zaobserwować. A z ciekawostek dodam jeszcze, że w tym monitorze znajdują się dwa poprawnie grające głośniki. Pewnie wiele z Was nie wie, ale ten, jak i inne monitory od Predatora yy, przychodzi do nas z pakietem technologii Acer Vision Care. Jest to grupa technologii, która chroni nasze oczy podczas korzystania z tego sprzętu. W skład tej grupy wchodzą technologie takie jak Blue Light Shield, czyli filtr niebieskiego światła, Flickerless, czyli technologia eliminująca migotanie, Low Dimming, czyli technologia obniżająca poziomy jasności oraz ComfyView, czyli technologia matowej, antyodblaskowej powłoki ekranu. Oczywiście tymi wszystkimi technologiami możemy sterować z poziomu menu urządzenia. Dobrze, także powiedziałem już o większości technikaliów tego sprzętu, dlatego teraz sprawdzimy, jak gra się na tym sprzęcie i w tym celu udam się na Howling Abyss. Zagramy sobie Aramka w grze League of Legends, ale zanim to, no to wiadomo, trzeba napić się Predatorka i można grać. Weszło. Weszło i zginąłem. Dobra, y, jesteśmy także na Howling Abyss. Y, mamy, y, mieliśmy małe problemy z nagrywaniem. Y, w każdym razie, no, niszczą nam już pierwszą wieżę. Y, mam dwa cztery, więc mogłoby być troszeczkę lepiej. Y, prawdopodobnie to przegramy, ale przynajmniej Wam pokażę, jak wyglądają tutaj teamfighty. O, jakiś hook. Dobra, jest killek. Oczywiście wbijają w nas. Tutaj zabijamy. Tutaj master robi... Serio mi ściągnęła tyle? Teraz ultujemy ich tu. Kajsa sobie robi dubla. To nie jest ważka. No, musimy się wyleczyć na tych minionkach jakoś troszkę. Ta, wyleczyć. No ale dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że Wam dostatecznie pokazałem, że bardzo, bardzo fajnie to wygląda na tym sprzęcie. sto czterdzieści cztery herce odświeżania, jedna milisekunda czasu reakcji G dwa G oraz dwadzieścia siedem cali robi robotę. W gry typu właśnie League of Legends, C S G O czy Fortnite, czyli wszystkie tytuły e-sportowe, najbardziej popularne tytuły e-sportowe, yy, no, wymagają od nas tego czasu reakcji, każda sekunda tak naprawdę się liczy. No i powiem Wam szczerze, że ja poniżej tych stu czterdziestu czterech herców chyba już bym nie mógł zejść. Także słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Dajcie mi znać, czy Wam się spodobał i co chcielibyście zobaczyć w następnym. Może byśmy nagrali o tym Tronosie, który tam stoi, a dokładnie Tronosie R. Nie wiem. Tyle ode mnie, widzimy się w następnym filmie. Cześć!